Dobra, to co, zaczynamy podejście? Tak, tak. Dobra, słuchaj. Witam Państwa. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy. Chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim tym odważnym ludziom, którzy są tutaj ze mną, bez których ten nasz sukces byłby niemożliwy. To nie jest łatwo zdobyć się na odwagę cywilną, żeby zaprotestować. To są naprawdę wspaniali, odważni ludzie, którzy tutaj ze mną przyszli. Nie mogę nie wspomnieć o moich dwóch druhach tutaj, Pietrze, Pracuchu, Januszu, którym się szczególne podziękowania należą. Cóż mogę powiedzieć? Nie zamierzamy brać udziału w rebelii rządu. Jesteśmy strażnikami porządku prawnego Rzeczypospolitej. Mamy prawo do normalnego życia. To prawo jest niezbywalne i zamierzamy normalnie żyć, normalnie pracować. Postanowiliśmy dać impuls, żeby wszystko otworzyć i nie przejmować się, tak jak mówię, rebelią w rządzie warszawskim, rebelią, która niszczy porządek prawny Rzeczypospolitej i niszczy Polaków, polską własność. Zamierzamy wszystko otworzyć. Panie prezydencie Dudo, zapraszamy na narty. I mam nadzieję, że nie będzie pan musiał się przebierać za sportowca, tak jak pani minister Emilewicz. Panie prezydencie, uważają pana za prezydenta bezobjawowego, za długopis. Natomiast ja pamiętam początki pana prezydentury, bardzo ambitne, kiedy brał pan udział w formacie 16+1. Potem pojechał pan na wizytę do Chin. Był pan tutaj motorem działań związanych z realizacją projektu jednego pasa, jednego szlaku, modernizacji infrastruktury drogowej Polski. Niestety rząd pana premiera Morawieckiego storpedował te wszystkie plany. Ten sam rząd, który teraz niszczy Rzeczpospolitą, niszczy nas, Polaków.
Jesteśmy na spotkaniu na Polanie Szymoszkowej. Dzisiaj jest czwartek. Nie pamiętam, chyba 14 czy 15. Na spotkaniu z Sebastianem Pitoniem.
Chciałbym rozczarować tych, którzy sobie żartują z pana Pitonia. Jest to bardzo zdolny architekt. Robi niesamowite projekty, buduje niesamowite domy. Jest zwany Gaudim Podhala. Osobiście nie lekceważyłbym tego, co tu się dzieje.
Oraz czekając na swój czas, nie wychodzi przez szereg. Ale panie prezydencie, niech pan sobie przypomni, że kilka lat temu dostał pan portret, swój portret od nas, górali. Niech pan spojrzy na ten portret i niech pan uzna, że jest to znak. Że jest to znak, że